Dzień dobry, Satnam. Witam Was serdecznie na pięknym Happy Bright Week. Happy Bright Week, czyli tydzień z medytacjami, tydzień dla zatrzymania, tydzień dla naszego wewnętrznego szczęścia. Satnam, Satnam. Cieszę się, że dołączacie. Satnam. Ja Was witam serdecznie po przepięknej podróży ajurwedyjskim otuleniu w Kerali. Super, że dołączacie. Widzę Lucy. Są nasze też kobiety pełni szczęścia. Witajcie, witajcie. Satnam, jest mąż, bardzo dobrze. Cześć Aguś, cześć, Satnam. Ale się cieszę, się stęskniłam. Mam nadzieję, że macie przygotowane coś do picia i Happy Bright Workbook. Workbook, który przygotowałam dla Was. Jeśli go jeszcze nie macie, to będzie można go sobie jeszcze pobrać i wydrukować. Ale to jest taki workbook na cały ten tydzień. O, Szymon sprawdza jakość muzy, czy słychać, czy nie. Wy dołączajcie, dołączajcie i zrobimy sobie dzisiaj przepiękne medytacje. Tak naprawdę to będzie tydzień z medytacjami. Codziennie o 7:00 spotykamy się, aby budować nasz wewnętrzny dom szczęścia, bo nasz, <laughs> good morning, good morning, bo nasz wewnętrzny dom szczęścia właśnie budujemy w 7 krokach. Kto był ze mną w styczniu, <laughs> niech da znać, dajcie znać, kto był na 7 dniach medytacji w styczniu. I zaraz zaczniemy tutaj opowiadać wszystko. Ale rzeczywiście to jest tydzień dla naszego wewnętrznego szczęścia, dla 7 kroków, połączony z kartami Słońca. W ogóle Słońce jest piękne, to moje życiowe motto, oznacza moment, w którym wzięłam odpowiedzialność za swoje własne szczęście i wyruszyłam w podróż w głąb siebie, ku bezwarunkowej miłości, ku odkryciu tego, że wszyscy jesteśmy bezwarunkową miłością, że miłość jest w nas, że nie musimy szukać jej na zewnątrz. Więc jestem bardzo wdzięczna, że mogę się właśnie dzięki kartom Słońca dzielić z Wami różnymi przemyśleniami i że karty Słońca dla tak wielu z Was stały się drogowskazem. Drogowskazem do odnajdywania siebie, do odnajdywania spokoju w sobie i do zatrzymania.
Dlatego też stworzyłam ten workbook, możecie go cały czas sobie pobrać, jeszcze będzie w relacjach, będzie pod filmem załączony link. I każdego dnia będziemy losować jedną kartę. Tu na trzeciej stronie macie taki układ kart. I zaczniemy od pierwszej karty dzisiaj. To będzie fundament. Fundament jest to pierwszy krok budowania naszego wewnętrznego domu szczęścia. Wiem, że część z Was jest ze mną już od stycznia albo nawet dłużej w tej podróży i część z Was w ogóle jest w tym przepięknym projekcie Pełni Szczęścia. Jest to program dla kobiet, abyśmy stawały się architektami swojego szczęścia, żebyśmy mogły budować swoje szczęście. Pierwszy krok to jest fundament. Fundament, czyli wzięcie odpowiedzialności za swoje własne szczęście, czyli przestajemy, słuchajcie, zrzucać odpowiedzialność za samopoczucie, za jakość naszego życia na zewnątrz. I dzisiejsza medytacja będzie dotyczyła, właśnie dotykała tego fundamentu. Będziemy łączyć się ze swoją mocą, aby wyjść z ofiary, aby przestać narzekać, aby przestać użalać, tylko wejść w moc, w osobistą moc i podjąć taką decyzję z serca, że tak chcę być szczęśliwa i że ja jestem za to odpowiedzialna. Bardzo często szukamy szczęścia w relacjach, ale właśnie szczęście w relacjach zaczyna się od naszego osobistego szczęścia i to jest o tym, aby właśnie pozwolić sobie znaleźć to szczęście w sobie, zatroszczyć się o siebie i zbudować w 21 nawykach właśnie zupełnie nową siebie, prawdziwszą, odważniejszą, kochającą siebie, kochającą swojego partnera, cieszącą się życiem, wdzięczną za to, co ma. I właśnie w fundamencie, czyli w pierwszym kroku, my bierzemy odpowiedzialność za swoje szczęście, uzdrawiamy linię życia i łączymy się z mocą. Z osobistą mocą wyciągamy lekcje i dary nawet z najtrudniejszych doświadczeń. Więc to też będzie dla Was takie powtórzenie dla tych, które jesteście w projekcie Szczęście, ale fundament to jest ten pierwszy, najważniejszy krok. Bez niego nie możemy iść dalej. I dzisiaj wylosujemy, słuchajcie, pierwszą kartę.
Chciałabym zacząć od tego, jeśli masz swoje karty szczęścia, karty słońca, to możesz wylosować kartę dla siebie, ale ja będę losowała dla nas wszystkich. I możesz sobie potem tutaj zapisać, jaka karta się pojawiła tu na dole. To będzie fundament, pierwsza karta. I jak już wylosujemy tą pierwszą kartę, to potem mamy kolejną stronę i to już będzie takie indywidualne zadanie dla każdej z Was, dla każdego z Was, czyli możemy sobie nawet położyć tą kartę tutaj albo sobie ją zapisać, nazwę tej karty, przesłanie tej karty i odpowiedzieć sobie na takie pytania. Ponieważ karty Słońca, słuchajcie, uczą nas też tego, aby bardziej zaufać sobie, aby zaufać swojej intuicji. Więc to nie jest tylko o tym, żeby wylosować kartę, to jest też o tym, żeby zobaczyć, co ona mówi o mojej sytuacji w moim życiu teraz. I pierwsze pytanie jest takie, co widzę, co ta karta mi pokazuje, jaki jest dla mnie przekaz. Bo to też jest takie ważne, że dana karta może zupełnie coś innego oznaczać dla każdej z Was. Więc to jest pierwsze zadanie. Potem co czuję, nie co myślę, tylko co czuję, jakie uczucia we mnie budzi ta karta. I kolejne pytanie, czego potrzebuję i jakie podejmuję działania. To jest bardzo ważne, ja będę o tym przypominać. Chciałabym, żeby każda z Was przez każdy dzień tych 7 dni odpowiedziała sobie na te pytania. Co widzę, co ta karta mi pokazuje, co czuję, nie co myślę, co czuję w związku z tą sytuacją, z tą kartą i czego potrzebuję i jakie działania. Ponieważ dla mnie to jest też tak bardzo ważne, żeby zostać architektem swojego szczęścia, czyli zbudować swój wewnętrzny dom szczęścia, to jest też o tym, żeby wziąć odpowiedzialność po pierwsze, ale potem, żeby wejść w działanie, żeby podejmować działania, żeby wybierać, żeby skupiać się na tym, co nas rozszerza, zamiast na tym, co nas kurczy. I z tego poziomu takiej wolności wewnętrznej i odwagi architektki szczęścia, kobiety pełni szczęścia na co dzień, każdego dnia wybierają właśnie, co je rozszerza, co je zachwyca, a co je kurczy i one rezygnują, one zmieniają, one wybierają na nowo. I do tego chcę Was też zaprosić. Więc zaczniemy sobie od karty, a potem zrobimy medytację i to będzie nasz pierwszy dzień z takim zatrzymaniem z tych 7 dni. Dlaczego teraz? Dlatego, że mamy Happy Bright Week, a w niedzielę mamy Nów Księżyca. Nów Księżyca, czyli nowy początek, ok? Czyli ja zadaję sobie pierwsze pytanie, Co nas blokuje? A propos przejęcia odpowiedzialności za nasze szczęście. To jest kolejna strona w workbooku, dziewczyny. Tu jest te 7 dni i główne pytanie, fundament, co blokuje naszą moc, co musimy wiedzieć. Wyjmuję, zobaczymy. Ok, no zobaczcie. Mocna karta, karta, która się nazywa oddechowe espresso, energia słońca. I to jest karta, jeśli nie masz kart słońca, to sobie możesz zapisać dokładnie w tym pierwszym dniu fundament, energia słońca. To nas blokuje. Co blokuje naszą moc? A o czym jest ta karta? Ta karta jest o tym, że my kobiety za często i <laughs> bardzo często wchodzimy w energię męską, czyli wchodzimy w działanie bardzo z poziomu takiej presji, ciśnięcia, z tego, że my coś musimy, że to musi się zrobić teraz. Więc to jest nasz główny blok. Ja wybieram te karty dzisiaj globalnie <laughs> dla nas wszystkich. Natomiast Ty możesz wylosować potem swoją na fundament, co mnie blokuje, energia słońca, czyli tak naprawdę wchodzenie w energię męską. I to jest o tym, żebyśmy wyluzowały, żebyśmy odpuściły, żebyśmy weszły w energię takiego światła, lekkości, boskości. Więc zadanie na dziś, drukujecie workbook, jeśli go jeszcze nie macie. To jest bezpłatny event. W fundamencie zapisujemy, co blokuje Twoją moc. To dzisiaj mamy za bardzo bycie w energii męskiej. Przepiękny przekaz dla nas kobiet. I zapisujemy sobie tutaj na dole fundament, energia słońca i z tego zrobi się nam taki cały układ, więc za tydzień będziemy mogły sobie zobaczyć, jak to wygląda całościowo. I odpowiadamy sobie na te trzy pytania. I tu każda z Was indywidualnie. Co widzę, co ta karta mi pokazuje we mnie, co czuję w związku z tym, czy ja jestem bardziej w energii męskiej, czy ja pozwalam sobie na subtelność, kobiecość, czy ja pozwalam sobie na odkrywanie bogini w sobie, tak? Co we mnie to budzi, jakie uczucia i czego potrzebuję. Czego potrzebuję i co ja chcę z tym zrobić. Jak chcę zadbać o moją energię kobiecą. Jak chcę bardziej wejść w tą swoją wewnętrzną boginię. I można w ten sposób sobie zrobić taki po prostu własny moment medytacji, poczucia, gdzie ja wchodzę za bardzo w energię męską. Może dzisiaj jest dzień, żeby ubrać piękną sukienkę, albo kupić sobie kwiaty, albo nie wiem, odpuścić te spodnie. Więc słuchajcie, niech każda z Was to poczuje. Rozcieramy dłonie, wchodzimy w medytację, ponieważ nasze poranne spotkania też nie chcę, żeby były za długie, żebyście mogły iść do pracy, żebyśmy mogli rozpocząć dzień.
Rozcieramy dłonie. Dzisiaj piękne przesłanie. Połącz się z mocą swojego serca, fundament. To wzięcie odpowiedzialności za swoje własne szczęście jest to pierwszy krok pełni szczęścia, pięknego programu rozwojowego dla kobiet. I dzisiaj zadałyśmy sobie pytanie takie globalne dla wszystkich kobiet, dla wszystkich osób, które są dzisiaj z nami. Co blokuje naszą moc? Bo fundament to jest wejście w moc, osobistą moc. Zauważ, że ja mówię moc, ja nie mówię siła. My kobiety już naprawdę nie musimy być silne. Ja bardzo na to zwracam uwagę, żeby mówić o mocy kobiet, a nie o sile kobiet. Więc połącz się z mocą własnego serca, w medytacji koherencji serca w 3 krokach połączymy się z energią Twojego serca, aby nawiązać najpiękniejsze połączenie z energią miłości, która jest zawsze dostępna w Twoim sercu. Weź świadomy wdech, weź świadomy wydech i zacznij skupiać uważność na swoim własnym sercu. Swobodny wdech, swobodny wydech. Oddychaj i uwalniaj. Świadomy wdech, zapraszasz nową energię. Świadomy wydech, uwalniasz wszystko to, co kurczy Twoją moc. I teraz z każdym oddechem zacznij zapraszać więcej energii żeńskiej, energii księżycowej. Każdy kolejny wdech to jest większa łagodność, większe takie zaufanie, większa intuicja, lekkość, radość. A wydychaj presję. Wszystko to, co może za bardzo wzięłyśmy z energii męskiej, czyli taki pośpiech, poczucie, że coś musimy. Świadomy wdech, zapraszaj kobiecość, łagodność, zapraszaj boginię w sobie. I z wydechem uwalniaj wszystko to, co kurczy Twoją kobiecą energię. Pozwól sobie na poczucie magii w sobie, magii kobiecości, łagodności.
I pozwól sobie być taką, jaką jesteś naprawdę. I będąc w połączeniu ze swoim sercem, przywołaj światło swojej duszy. Przywołaj przepiękne światło, które z nieskończoności, z nieba spływa teraz do Twojego serca. Wyobraź sobie, jak energia światła, słońca spływa i rozświetla Twoje serce. Rozmraża Twoje serce. Może Twoje serce jest zamrożone. Potrzeba tam więcej miłości, więcej światła, żeby puściło i uzdrowiło wszystkie rany, żebyś mogła pozwalać sobie na łagodność, na bycie przy sobie, ale też wejście w swoją moc. I teraz wyobraź sobie, że przed Tobą w przestrzeni jest Twój wewnętrzny dom szczęścia. Twój wewnętrzny dom szczęścia i Ty rozświetlona, wypełniona tym światłem, wypełniony tym światłem, z mocą, odwagą idziesz w kierunku swojego wewnętrznego domu szczęścia i stajesz, wchodzisz do niego i stajesz na tym fundamencie. I mówisz do siebie: biorę odpowiedzialność za swoje własne szczęście. W energii żeńskiej, z mocą, z łagodnością, ale też z ogromną odwagą staję się architektem swojego życia. I zaczynam kreować moje życie w lekkości, radości, w zaufaniu. Biorę odpowiedzialność za siebie tu i teraz. Stawiam pierwszy krok i zostawiam przeszłość. Jest tylko teraz i ty w swojej mocy, swojej kobiecości, łagodności, magii i boskości. Weź świadomy wdech, weź świadomy wydech. Poczuj miłość w sercu i z przestrzeni serca rozświetl samą siebie. Wyobraź sobie, jak ta energia miłości rozświetla każdą komórkę Twojego ciała.
Jak energia światła, miłości rozświetla Cię od środka, usuwając wszystkie trudne emocje, wszystkie napięcia, rozświetlając Twoją duszę i dając Tobie moc do bycia najpiękniejszą, najbliższą sobie wersją siebie, żebyś mogła być sobą, bez masek, bez presji, w łagodności, w lekkości. I jeszcze raz na chwilę wyobraź sobie ogromne, piękne światło słońca, które z nieskończoności, niech ta energia słońca nas rozświetli i uwolni wszystko to, co kurczy nasze serca, co kurczy naszą kobiecość, łagodność. Weź świadomy wdech i świadomy wydech. Wdech do serca, wydech z serca. Powoli, z łagodnością wróć do tu i teraz. Satnam, kochane, kochani. Dziękuję Wam za dziś. Powoli wróć do tu i teraz. Pięknie dla nas się to zaczyna. Ja nie wiem, co się nam, słuchajcie, będzie tutaj. <laughs> Kasienka, jak fajnie, że jesteś. Jest moc. Słuchajcie, te medytacje będą nagrane, więc możecie sobie spokojnie do nich wracać. Koniecznie wydrukujcie sobie ten workbook. Ten workbook tak naprawdę jest takim zaproszeniem do tego, aby spotkać się z sobą w zupełnie inny sposób, z kartami Słońca. Karta na dziś, jako odpowiedź, co nas blokuje, co blokuje naszą moc, to jest powiedziane energia Słońca, czyli za bardzo, za bardzo wchodzenie w energię męską. Więc takie przepiękne przesłanie, ale zachęcam Was bardzo, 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 żebyście zrobiły. Każdego dnia odpowiadamy sobie na te trzy pytania. Możecie sobie notować z boku, zapisać fundament, energia słońca, czyli energia męska, co nas blokuje. Gdzie można pobrać workbook, pyta mój mąż. Widać, że był nie, nie. <laughs> Workbook jest, słuchajcie, do pobrania w relacji. Jest link wklejony w relacji. Ja też dzisiaj wszystkim osobom, które są na moim Happy Letterze, czyli tym newsletterze, które już się zapisały, wyślę jeszcze raz nagranie z dzisiaj i tam będzie też ten workbook, więc jestem na pewno pewna, że sobie poradzicie.
I zapraszam Was na jutro, godzina 7 rano, będziemy dotykać filaru umysłu. Jutro dotkniemy naszego umysłu. Życzę Wam przepięknego dnia. Workbook jest do pobrania w relacji na Instagramie bądź pod filmem na YouTubie. Jeśli będzie jakiś problem, napiszcie do nas, to my na pewno pomożemy jeszcze, żeby wysłać Wam link. Do zobaczenia. Moc jest w nas. Idziemy jutro dalej. Filar umysłu. Przepięknego dnia. Piękny poranek. O, cześć kochana. Wszystkiego najpiękniejszego z okazji imienin. Cieszę się, że jestem z Wami. I też w ramach, aha, co jest dla mnie ważne, bo tu mam zapisane. Zachęcam Was, będziemy mieć taką zabawę na tym Instagramie, więc to prośba do Instagramerek, <laughs> że możecie udostępniać te medytacje w relacji, podając je dalej światu. I my na koniec z Karoliną, która tu mnie przepięknie wspiera w social mediach, w niedzielę wybierzemy 3 najpiękniejsze relacje albo osoby, które przepięknie właśnie pracują też z kartami Słońca, udostępniają swoje karty Słońca i będziemy mieć dla Was niespodziankę, więc będą 3 niespodzianki w niedzielę, takie prezenty, więc po prostu udostępniajcie, podawajcie dalej światu, a my potem wybierzemy najpiękniejsze relacje właśnie w niedzielę i będą 3 przepiękne nagrody. Więc ja Wam dziękuję za dziś. Przypominam też, że wszystkie z okazji Happy Bright Week mamy dla Was też niespodziankę, ponieważ karty Słońca są z cudownym kodem, nawet bez kodu rabatowego, one po prostu mają minus 20% przez cały ten tydzień. Więc jeśli macie ochotę zrobić sobie prezent albo pomyśleć o takim prezencie na święta, no to teraz ten tydzień jest idealny i stacjonarnie, i online'owo. Jeśli potrzebujecie dedykację, to też przy zamówieniu można złożyć taką informację i my taką dedykację, w sensie ja taką dedykację też napiszę. Więc ja Wam dziękuję za dziś. Widzimy się jutro. Dalej budujemy nasz wewnętrzny dom szczęścia. Fundament postawiony. Jutro idziemy do filaru umysłu. Do zobaczenia, do jutra i satnam. Pa, pa. Dziękuję Wam też za dziś na YouTubie. My tutaj próbujemy z tym StreamYardem. Mam nadzieję, że wszystko się pięknie udaje i do zobaczenia, pod filmem będzie link.